Siemano! Z tej strony FranQ, w tym filmie zaprezentuję wam, jak udało się całej ekipie Gift S M P, w której jest między innymi takie osoby jak Gepardo, Kolornik, Kitku, Bobereqq i ja. Serwer ma tematykę tą samą co Anarchię, jeżeli kogoś zabije, to dostaje serce, albo jak ktoś mnie zabije lub spada z upadku, to trafia. Także ja nie przedłużam, lecimy do filmu, ale jeśli chcielibyście zagrać na Gift S M P, to musicie wbić na serwer D C, linka macie w opisie i wejść na kanał RekruMC i wypełnić kartę na Rekru. Dobra, a tak na serio już przechodzimy do filmu. Okej, a więc zacznijmy od startu, a mianowicie start zaczął się dokładnie o godzinie dziewiętnastej trzydzieści lub troszkę z opóźnieniem, bo musiałem odpalić streama, abyście widzieli perspektywę nie tylko z replay moda. Nie ukrywam, że start był trochę stresujący.
Ucieczka! Biegniemy! Za mną biegnijcie, za mną biegnijcie, za mną biegnijcie.
Jak już gra się zaczęła, to naszą początkową taktyką była ucieczka jak najdalej od spawnu, więc biegliśmy wszyscy razem, najpierw skraftowaliśmy łódki i popłynęliśmy szukać coś ciekawego.
Statek! Jacht, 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 jacht. Ja mogę zlutować.
Jak sami teraz widzieliście, znaleźliśmy statek, którego ja sam zlutowałem i nie ukrywam, loot był super, bo zdobyliśmy już pierwsze diaksy na serwerze, ale teraz nie uwierzycie, co udało mi się znaleźć w takim szybkim tempie.
Biom! Grzybowy biom!
Okej, a więc znalazłem grzybowy biom. A, ale stwierdziliśmy, że bez sensu jest robienie tu bazy, bo mimo to nie była jakoś daleko, a byliśmy skupieni na przejściu gry. Po dziesięciu minutach udało nam się dotrzeć do lądu i nie ukrywam, że nie spodziewałem się, że znajdziemy w takim szybkim czasie jeszcze wioskę, którą znalazł Kit. Jak Kitku znalazł wioskę, to zaczęliśmy ją lutować, Kitku z kolornikiem zaczęli przeszukiwać skrzynki, Gepardo skopywał sianko, a ja zabijałem Iron Golem. Po zlutowaniu wioski zaczęliśmy szukać cave'a, aby wyfarmić sobie jakieś sety i podczas szukania cave'a znaleźliśmy znowu statek, więc zaczęliśmy go lutować. Lut, nie ukrywam, że był w miarę git, pozyskaliśmy trochę żelaza, emeraldów oraz lapis. Następnie zaczęliśmy ścinać drewno, bo mieliśmy trochę mało i po ścinaniu poszliśmy dalej szukać cave'a, ale oprócz zabijania mobów nic nie mogliśmy znaleźć, a więc mimo to dalej rozpoczęliśmy szukanie. Niestety zgubiliśmy się z kolornikiem, ale Gepardo miał plan taki, że najlepiej skopiemy się gdzieś w dół i zaczniemy farmić więcej żelaza. I był to super pomysł. Badaliśmy super cave! Dobra, dobra. Jak sami widzieliście, udało nam się dokopać do jakiegoś małego cave'u i myśleliśmy, że to koniec, więc troszkę pokopaliśmy żelazo, ale znowu Gepard poszedł wejściem do góry i zszedł i znalazł wielki, ogromny cave, który był taki ogromny, że...
O Boże, jaki to jest wielki cave!
Znaczy... Lawa.
O lala, dobra, dobra, rush.
Ale jak doszliśmy parę kratek, to niestety Creeper zabił Geparda z jakiegoś podobno błędu, bo mimo to tarczę przytrzymał i jakimś cudem Creeper wybuchł i Gepardo stracił jedno serce.
Gepardo, nie gadaj!
Razem z Kitkiem schowaliśmy itemki do skrzynki, aby nie zniknęły, więc w tym czasie przepaliliśmy żelazo na mój set oraz Kitka. Potem poszedłem dalej i znalazłem w miarę dobre złoże diamentów, więc wykopałem, byłem ciekawy, co jest niżej, więc zszedłem i znalazłem spawner z superanckimi itemkami.
Mam, mam tego gapa! Gapa mam! Mam gapa! Mam gapa! Mam gapa!
Jak wracałem do Kitka, to Gepardo odnalazł nas oraz Kolornik, więc razem zeszliśmy na dół. Kolornik z Gepardem zaczęli tworzyć portal, a ja poszedłem zraszować drugi spawner, który był obok portalu i udało nam się znaleźć w skrzynce koksa. Potem poszedłem do Kitka, aby mu pomóc z zejściem do portalu. Kolornik już spalił portal, ale niestety stało się to.
Nie! Nie!
Przez to, że Creeper był przede mną, niestety znienacka wybuchł. I przez niego straciłem jedno serce. Potem poszedłem odzyskać itemy, jednak prawie mógłbym znowu zginąć. Na szczęście się zamurowałem, zjadłem i, po, i, i potem poszedłem do portalu. Kiedy weszliśmy do Netheru, to zobaczyliśmy od razu fortecę i jeszcze potem bastion. Nie ukrywam, seed był potężny,
Bastion mam!
więc najpierw zraszowałem razem z Kitkiem oraz Gepardem fortecę, a Kolornik zajmował się bastionem. Kiedy szliśmy, udało nam się znaleźć kilka skrzynek, w których były ok przedmioty. Potem znaleźliśmy pole netherowych e, brodawek, więc je wzięliśmy. Kiedy znaleźliśmy spawner blazów, zaczęliśmy zabijać je, aby zdobyć pałki blaze'a. Potem poszedłem do Kolornika zraszować bastion, trochę to zajęło, ale wreszcie wydropiły nam enderperły. A w tym czasie Gepardo z Kitkiem zaczęli szukać jakiegoś jedzenia, bo mieliśmy bardzo mało. Ogółem teraz niestety nie będzie perspektyw z replay moda, bo coś mi się niestety nie nagrało tym replay modem, także teraz będą najważniejsze urywki, jak dochodziliśmy do Strongholda oraz między innymi jakieś spoko akcje. Dobra, to gdzie tam idziemy dalej?
No już kolejny, co mnie zrzucił.
To jest tam
Okej.
Jestem idiotą czy idiotą?
No.
Psy zostawiłem.
Mam pięć pereł, tak.
Tylko muszę się zalogować.
Ej, e, dobra, to czekajcie, to gdzie wy jesteście? Ja was szukam. A dobra, widzę was.
Ej, ty spadki jesteś. Masz te perły, pięć pereł masz.
Macie. Ale czekajcie, ja wiem, co się mogło
E...
A ty masz jakąś, FranQ?
stać.
Nie, bo dałem wszystkie kolornikowi, które zebrałem. Nie mam już nic. Te wszystkie perły to ja też tam dałem, to cztery z nich to. Dobra, to kolornik niech nam portal robi.
O, teraz powinno być...
To musimy...
Aha, wywaliło mnie.
Mhm.
Myślicie, że damy radę dzisiaj zabić smoka?
Jeszcze raz spróbuję.
Dobra, zrobimy to, chłopaki.
Myślę, że damy radę.
Mu chłopaki, musimy pobić rekord.
Jak coś... Czekajcie, czekajcie.
Wpadłem do lawy, wpadłem do lawy!
Nie!
Dobra.
E, najlepiej baszyn jakiś zraszować albo coś.
No, jakiś basztyn z marchewkami.
Ej, mam iść też?
Okej.
Ja też mam iść?
Bazaltówka.
Eee, dobra, nie ma.
Basztyn, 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 basztyn.
Baszyn! Nie gadaj!
Basztyn tam, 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 w tamtą stronę.
Ale fart! Od razu mamy basztyn, nie mam jakiegoś farta.
Po drugiej stronie lawy jest basztyn.
Ej, ale ja mam pięć złota. Ktoś potrzebuje?
Yy, nie. Ja nie potrzebuję, ja sobie uzbieram murki.
Ej, macie jakieś jedzenie? Proszę was, bo ja mam, jestem taki biedny.
Ja bym w tym, ja bym, ja bym w tym momencie nie wchodził.
Ja nie mam nic. Ja, ja nie mam żadnego jedzenia.
Chodźcie na biom Endermanowy, pozabijamy Endermany.
A ta...
Ej, dacie jakieś jedzenie, proszę.
Przypadkiem ta lawa nie jest potrzebna przy, e, skrzynkę, bo ja nie mam...
Ej, ej, Gepardo, ty, ty się tym koblem podbudowałeś do góry.
Masz, masz tam, masz drewno?
Się tym koblem pod...
Tak.
Bo tutaj jakąś...
Dobra. O, Enderman!
Dajcie jakąś skrzynkę.
Mam Endermana!
Skrzynkę
E, ładuję go...
Zabij, rób grzybek i zabij.
potrzebujecie, masz drewno?
Ładuję go w łódkę, ładuję go w łódkę, tylko...
Rzucę sobie.
Wiem, wiem, rzucam, rzucam.
Więcej rzuć, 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 wszystko.
No ma, niech, niech...
Ale nie gadajcie, że my pierwszego dnia serwera już zdobędziemy y, w sensie jajo smoka już.
No właśnie, dlatego musimy to zrobić teraz i to jeszcze teraz.
Patrz, co się, patrz co Michałek le, lewituje za tobą.
Po jakimś czasie farmienia pereł, niestety stało się to.
Potrzebuję pomocy.
Gdzie?
Jestem w lawie, wylogowałem się.
Tak jak sami słyszeliście, chodziło o to, że Gepardo wpadł do lawy, ale mimo to jest na naszym serwerze logowanie, więc Gepardo wyszedł, a ja musiałem mu pomóc. Na szczęście miałem potkę na odporność na ogień, mimo to jest serwer bez zasad i mogliśmy takim patentem to z...
Do mnie, wejdź do mnie, wejdź do mnie, tam do środka, gdzie ja i zabuduj.
No.
Masz przecież wykopałeś właśnie... A nie, nie wykopałeś bloki. Czym chcesz?
No czekaj.
Teraz? O, jest!
O!
Jeszcze chwila. Poczekaj, czekaj, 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 jeszcze nie, jeszcze się loguj. No i dobra jest, udało się.
Poczekaj, ja się wyloguję i zaloguję, żebym się przestał palić, okej? A! Nie, co ja zrobiłem?
Żyjesz?
To jest złoto.
Aha.
Nie, nie ży-
Niestety nasz plan się nie powiódł, bo mimo to to było małe rozlanie lawy, ale nie spodziewaliśmy się, że aż przez takie małe rozlanie Gepardo przez to zginie. Więc no, plan niestety nie wyszedł i nie dość, że yy, zmarnowałem jeszcze potkę na yy, odporność na ogień, to jeszcze Gepardo stracił serce.
Jeśli ten piglin jest biedny i po prostu nie ma z- jakby...
A no, mam nadzieję, że ma coś.
Mimo to, że Gepardo zginął, to się nie poddaliśmy, na szczęście zrespił się obok starego portalu naszego, więc podał mi kordy i musiałem po niego pójść, ale niestety tym razem klątwa zaatakowała mnie. Bardziej w tą stronę.
Ej, jak, jakim cudem może?
Umrę! Umarłem! Tak, już po raz drugi straciłem serce. I z Gepardem akurat byliśmy obok portalu, więc na szczęście kolornik po nas przyszedł e, i zaprowadził nas do Strongholda przez właśnie oto e, portal, który jest w Strongholdzie. Dobra, ej, dobra, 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 to jest już takie, takie ten... Trochę jestem...
Jakoś z nich na dół, co nie?
Trochę jestem po części smutny, bo miałem tam takie dobrą kuszę z tymi strzałami wszystkimi, a już ich nie ma. Trudno, żyje się raz.
A few moments later.
Nie, to
Nie no, nad lawą to gdzie? Jeszcze po prostu nad lawą to tak, ale...
Ale szybko tutaj w ogóle, to szybko nawet jest, jesteśmy okej, czy jesteśmy już przy Strongholdzie?
Blisko jest nawet.
No właśnie. Ej, dobra.
Dobra, to teraz co? Idziemy kopać itemy.
Yy, tak, to ja z G P... Ej, a macie jakieś drewno?
Mamy.
Macie jakieś drewno albo coś?
Nie mamy.
No właśnie, bo ja... Drewna nie mam. Macie drewno?
Jak wróciłem do Strongholda, to niestety Gepardo musiał iść tak samo i Kolornik, więc potem razem z Kitkiem zostaliśmy na serwerze, więc poprosiłem Kitka o to, abym pomógł wejść na górę, żebym mógł zdobyć drewno oraz jedzenie, ale niestety wyszło to niepowodzeniem. Jak sami widzieliście, naprawdę śmierć była taka dziwna. E, mimo to próbowaliśmy się podkopać i jakimś cudem tam zombiak wpadł i mnie hitnął i niestety zostałem zabity. I Kitku też został zabity, ale niestety nie mam tego ujęcia, jak Kitku też został zabity. Więc niestety z, z tego powodu straciliśmy yy, dwa serca, czyli Kitku I jeszcze ja. Mimo po kolejnej śmierci nadal się nie poddaliśmy i w tym czasie zrobiłem razem z Kitku e, tunel, który prowadzi nas pod górę i zbudowaliśmy taki mini, mały port, w którym właśnie e, zbieraliśmy tam jakieś jedzenie, bo mieliśmy go bardzo mało, więc e, wtedy zacząłem farmić jedzonko, abyśmy mieli coś do jedzenia. I potem jeszcze zaczęliśmy farmić. Dobra, mimo to po paru godzinach udało się zdobyć już deksowy prawy set, więc zaraz zamierzaliśmy pójść po Ender Perły. Ale niestety nie było mnie w tym czasie, bo musiałem kończyć, ale Gepard dał mi jedno ujęcie i w tym czasie dołączył do nas Bober, który niestety stracił serce, jak widzieliście na ujęciu, ale mimo to udało się im zdobyć Ender Perły i jak je zdobyli, poczekali na mnie wszyscy, kiedy wróciłem, abyśmy razem pokonali smoka.
Dwa! Jeden! Let's go!
E, Jesteś.
Ale lagi! Ale bugi! Dobra. No to yy, niszczymy smoka.
No, chciałem.
Dobra, let's go.
No, ja, ja idę na środek. Oj!
E, ma ktoś jakąś kuszę albo łuk, czy, czy coś z tego?
No on, on, on przecież... Yy,
Dobra, to niech jedna osoba rozwala s- nie, te towery.
kolornik rozwala.
Ja rozwalam.
Kolonik, rozwalaj.
Ja rozwalam.
A ty rozwaliłeś ten tower
Chodź.
Kolornik rozwala.
tutaj?
Chodź tutaj, no!
Dwa.
Chodź do budki, siadaj.
O, czekaj, śnieżki. Co jest? Siema. Czemu ja mam śnieżki?
Siadać.
O, fajnie.
Bober!
Czekajcie, musimy to bić.
Ja wodę postawiłem.
Je.
Ja wodę postawiłem u mnie.
Czekaj, pomogę ci, pomogę ci, gdzie one są, dobra.
Super, już dwa. O Boże, ja przez ten internet przecież ten. Będę najgorszym graczem na tym serwerze.
Gdzie jest smok? Oj, no bije mnie kolejny.
Po...
Chłopaty. Ej, ja miałem wszystko diaksowe, e, Bober, e, e.
Ja wiem, potem sobie dam.
Dobra.
Potem sobie dam.
Co?
Jest, dobra, koniec.
Dobra, Bober zbieraj expa, Bober zbieraj expa.
Bij, do- Bober, zbieraj.
G G.
Okej, a więc dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli byście chcieli zobaczyć podobny film do tego, co nagrałem, to zapraszam was na kanał Gepardo, bo naprawdę chłop robi zarąbiste filmy i mam, i mam nadzieję, że też obczajcie ten film i napiszecie jakiś miły komentarz. Okej, dobra, to ja już lecę, trzymajcie się.